Zdumiewające wyznanie Chajzera na temat partnerki. Dłużej nie mógł tego ukrywać. Filip Chajzer przyzwyczaił już publikę do wzmożonej aktywności medialnej. Prezenter ochoczo komentuje bieżące sprawy i wdaje się w dyskusje z internautami. Jego ostatnie wpisy wywołały burzę w sieci. Czyżby 38-latek znów nie miał szczęścia w miłości? Filip Chajzer ma plan na siebie. Szczęście tylko w biznesie? Filip Chajzer od lat próbuje swoich sił w showbiznesie. Karierę zawodową związał ze stacją TVN, w której pojawiał się od 2009 roku, jednak kilka tygodni temu media grzmiały na temat jego odejścia z programu Dzień Dobry TVN. Jak się okazuje, Filip na brak zajęć nie może narzekać, a krążące plotki na jego temat okazały się prawdą. Syn Zygmunta nie zamierza długo być bezrobotny i planuje wielkie otwarcie restauracji połączonej z piekarnią. Wszystko wskazuje na to, że na polu zawodowym znów mu się układa. Niestety, szczęście w biznesie nie idzie w parze ze szczęściem w miłości, o czym Filip się niedawno przekonał. Chajzer już rozstał się z partnerką? Szokujące wyznanie. 38-latek przez pewien czas mierzył się z problemami zdrowotnymi. Wszystko wskazuje na to, że nieco mu się poprawiło. W wolnych chwilach przewartościował swoje życie i odkrył nową pasję. Okazała się nią gra w golfa. Zakochałem się w golfie. W obiegowej opinii sport dla bogatych dziadków. W końcu kto ma czas, żeby wyjąć 5 h z życia, bez dojazdu na pole golfowe, po to, żeby przebijać piłeczkę w stronę dziurki. 18 dziurek, zagaił na Instagramie. W dalszej części wywodu wyznał, że taka gra pozwala mu na odcięcie się od problemów i bolączek. Te dziurki i ta piłka to pretekst. Właśnie, żeby wyłączyć się na 5 h z codziennego stresu i utartych schematów. Żeby przenieść się do zielonej trawiastej bajki i być w kontakcie z naturą, dodał w tym samym wpisie. Filip nierzadko mozolną grę w golfa porównał do życia. Syn Zygmunta uważa, że zarówno w golfie jak i codzienności, im bardziej człowiek się napina, chce, żeby coś wyszło, tym bardziej nie idzie po jego myśli. Im bardziej się zepniesz i użyjesz za dużo siły, tym bardziej spartolisz uderzenie kija w piłkę i przegrasz, dywagował. W jego przydługawym wpisie znalazł się również bardzo intrygujący fragment, który sugeruje, że Chajzer rozstał się ze swoją ukochaną.
Filip wprost napisał, że w życiu uczuciowym mu nie szło i nadal nie idzie. Przypomnijmy, że jeszcze niedawno planował przyszłość z młodą Julią, której zdążył wręczyć pierścionek zaręczynowy. Zakochałem się, nie w dziewczynie. W związki nigdy mi nie szło i zresztą znowu nie wyszło, ale to nie jest post negatywny, wręcz przeciwnie, wyznał gorzko. Wygląda więc na to, że kolejny związek przeszedł już do historii. Filip Chajzer i jego bogate życie uczuciowe. Filip Chajzer od lat znany jest ze swoich głośnych miłostek i rozstań. Dziennikarz był już żonaty, jednak małżeństwo zakończyło rozwodem. Związek z matką jego syna, Aleksandra, także nie przetrwał próby czasu. Próbował też stworzyć trwały związek z 25-letnią i tajemniczą Julią. Ukochaną nawet zdążył pochwalić się w programie Dzień Dobry TVN, ale ostatecznie doszło do rozstania.